Cześć, jestem Marcel, witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzenia sklepu w Fortnite. Dzisiaj mamy osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego. No i zobaczyć, jaki dzisiaj mamy sklep. I nie mamy nic nowego, więc tak, mam tutaj skina Królowa Lodu z plecakiem Lodowe Kolce i o, o, no ma aż cztery style. Niebieski, czarny, srebrny i złoty. Tak samo i plecak. Niebieski, czarny, srebrny i złoty. Okej. I mamy tutaj zbierak Zwiastun Mrozu. Okej. No i mamy skina Pan Głębin z plecakiem Łowca Fal. Hmm, tego skina nigdy nie widziałem. Chyba, nie wiem. Ale fajny skin. I mam do niego zbierak Nabojociachacz. Okej. Okay. Dalej mamy skina Czerwona Jade. Fajny bardzo skin. No japoński taki fajny ma tutaj maskę i mi się podobają te pałeczki, co ona tutaj ma. <laughs> Fajne. Okej, dalej mamy skina Zamaskowany Cień z plecakiem Skrzydła Cienia. Fajny skin, chociaż plecak jest nawet <laughs> chyba lepszy od tego skina. Okej, dalej mamy skina Versa z plecakiem Łamacz. Okej. Aha, dobra. No, nie wiem, skin fajny. Ona chyba przez V R widzi. Więc fajne, fajne. Mamy emotkę, gładkie ruchy. Fajna bardzo emotka. Yy, mamy zbierak, topór bojowy. O, fajny, chociaż bardzo duży, ale fajny, ma tutaj takie niebieskie pęknięcia. Bardzo fajny. Mamy kolejną emotkę, swawolne podrygi. Też bardzo fajna emotka. I mamy jeszcze jedną emotkę, wujak wygrana. No, też nawet fajna emotka. Okej, i teraz tutaj piłkarki i piłkarze powrócili do sklepu. Okej, więc mam tutaj skina Raźna Rozgrywająca. Aha, i oni mają style, tak właściwie tutaj kraje można wybierać. Jest Polska? O, jest Polska. Yy, w każdym razie można też numery i kraje wybierać, więc yy, no, więc ja nie będę tego na każdej piłkarce robił, bo to trochę za długo czasu zajęło. Więc tak, mam tutaj skina Raźna Rozgrywająca, elegancka egzekutorka, precyzyjna podająca i dynamiczna dryblerka.
Okej, tutaj mamy skina popisowy pomocnik, niebezpieczny napastnik, solidny stoper i groźny główkowicz. Okej, mamy emotkę, podbijanie. Wow, fa- fajna bardzo emotka, ja bym tak nie umiał. Yy, tutaj mamy kolejną emotkę, czerwona kartka. No, tej kartki trochę nie widać, ale fajna emotka. Mamy zbierak, pie- pierwszoligowy piłkarz. Okej. Fajny, złoty bardzo zbierak, fajny bardzo. Yy, mamy zbierak, wuwuzela. A, i jak się nim uderzy, to on właśnie chyba takie dźwięki wydaje. <laughs> Okej. Mamy lotnię. Atak na bramkę. O, jaka fajna, bo tutaj, tutaj na tych tych ma y, dwie połowy takie boiska. Fajnie, fajne bardzo. I mamy emotkę syrena. No. Dobra, więc to by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał. No i do zobaczenia jutro.